Witam Państwa serdecznie w ten piękny dzień, moi drodzy przyjaciele. Kolejna kompozycja, tym razem zainspirowany przez moją dziewczynę, która rano zrobiła z ósmego miejsca praktycznie pierwsze, grając co? Dziewczynki, czarodziejki gwiazd. Czarodziejki gwiazd tak naprawdę w tym tej mecie obecnie są uznawane za kompozycję drugiego szczebla, może nawet trzeciego, ale powiem szczerze, że po tym, co zobaczyłem, to ja nie wiem, to się ktoś chyba mógł pomylić. W każdym razie na pewno jest to kompozycja, która może oddać L P ki, także warto tutaj się zainteresować, zwłaszcza że prawdopodobnie w większości gier będzie niekontestowana, choć wiadomo, różnie bywa, różne dywizje mają swoje własne, no jakieś tam niuanse, tak? I też serwery pewnie tak samo. Moi drodzy przyjaciele, w ogóle dzisiaj warto obserwować nasz kanał. Może się okazać, że na wieczór będzie spontaniczny stream z horroru. <laughs> Zapraszam, jakbyście chcieli się pobać wspólnie. No dobra, ale szukamy tutaj rzeczy, które docelowo będą nam pasowały do kompozycji. No i podoba mi się ta pełna adaptacja na przykład, chociaż ten kapelusz też nie jest zły, ale adaptacja jest super na Ahri jak znalazł. Natomiast no, coś musimy tutaj, kurczę, porobić. Mamy ulepszony front. Kai'Sa się tu czai. Może byśmy wzięli tę Kajzę, popchnęli poziom, dołożyli Kajzę, mamy wtedy pojedynkowicz Bastion. Zrobimy sobie adaptacyjny hełm i zrobimy sobie piąstkę tutaj. Tego gangplanka ubierzemy. Ekspert od ataku może? Po prostu chcemy, żeby cokolwiek tutaj pracowało i być może, żebyśmy coś wygrali. Widziałem wasze komentarze, dużo jest komentarzy takich, że wolicie pełne gry, nie te pocięte. I szczerze mówiąc, sam nie wiem, co myśleć. No z jednej strony wyświetlenia wzrastały, kiedy były pocięte gry, ale może faktycznie, może na dłuższą metę faktycznie lepiej, żeby były niepocięte. No ta jeszcze jest po-, pocięta, mam tego świadomość, ale być może jutro nagram już tak normalnie i no i sami powiecie, czy jest lepiej, czy jest gorzej i najwyżej będziemy się tego trzymać. Natomiast mamy Ahri i mamy Swaina, także możemy tutaj fajną podmiankę zrobić, to posprzedawać. Adaptacyjny, specjalistyczny hełm, jak znalazł dla takiej Ahri. Sobie tutaj jeszcze łezkę położymy. No i teraz mamy ciekawą sytuację, możemy owocka użyć. Instynkt zabójcy podobno to jest ten najlepszy, także tak będzie. W ogóle ta Janna nie jest y, czarodziejką gwiazd, więc sprzedaję ją. Akurat będę miał ekonomię. Y, ja najbardziej w tej kompozycji lubię grać Jinx plus Poppy, ale Ahri też jest y, dobra. Tak naprawdę te trzy jednostki powinno się grać. Natomiast wolę grać Jinx niż Ahri jako głównego carry. To, to jest takie moje odczucie, ale to sami zobaczycie. No jakby się Ahri me-, mega mocno trafiała, to warto ją skręcić na trzy gwiazdki i postawić właśnie na te dziewczynkę tutaj w tej kompozycji, ale no mimo wszystko gdzieś tam ta Jinx bardziej mi przypada do gustu. Pragnę też wspomnieć o drugim kanale, na który zacząłem nagrywać codziennie, jak na razie mi wychodzi. Cycoklides się nazywa i tam gramy w T F T, tylko że takim jednym bohaterem, czyli gra, która jest jak T F T, ale grasz jednym bohaterem. Mega dobra odskocznia, nie jestem sponsorowany, za free to reklamuję, bo gierka jest naprawdę wciągająca fest. Na początku wygląda jak gówno dla niektórych, ale jak zagrasz, to wsiąkniesz. Gwarantuję ci. Także jakby ktoś tam wbił, chciałby dołączyć do nas, to nazywajcie się Cyc, Cyc, spacja, duż, duże I, spacja i nick, no bo wtedy dołączacie do naszego klanu, w sensie identyfikujecie się z nami po prostu. Dobra, żeby już nie gadać o tym, wróćmy do tego T F T. Yy, no i co, dziewczynki jak na razie prowadzą nas do przodu, zobaczymy, z jakim skutkiem ekonomia się buduje. Jest nie najgorzej, w ogóle Kobuko jakby nam się trafił, to też warto zachować. Kobuko dobrze pasuje do tej kompozycji, także warto go trzymać. Dobra, tutaj chcielibyśmy, o kurde, w ogóle Ahri z łukiem, to jest nie dość, że dopełnienie naszego przedmiotu, bo zrobilibyśmy Void Staff, to jeszcze jest to Ahri. Natomiast jesteśmy pierwsi, więc raczej będzie ciężko się dopchać do czegoś takiego, ale trzeba wierzyć. No niestety, dobra, ale łuk dalej jest w grze. Okej, był w grze, już go niestety nie ma. No to weźmy sobie pasek. Teraz mamy dwie opcje. Możemy zrobić tak naprawdę korbacz z tego. Korbacz pasowałby na Jinx, ale tutaj Brylantowa też chciałaby się znaleźć na Ahri. Natomiast w tej konkretnej sytuacji mamy serię wygranych, dlatego zeslamuję przedmiot, pchnę poziom, dołożę Syndrę i postaram się utrzymać serię wygranych. Takie rzeczy robimy, gdy jesteśmy zmotywowani właśnie serią wygranych oraz faktem, żeby ją utrzymać. Także zgodnie z tym zamysłem zdecydowałem się na taki ruch, no i to tak naprawdę przesuwa mnie do przodu na planszy tempa, jeśli miałbym sobie to tak wyobrażać. Wyobraźmy sobie, że gramy w taką planszówkę i nasz pionek musi być cały czas przed pionkami innych, jeśli chodzi o tempo, a taki ruch to jest właśnie wyprzedzanie pionków pozostałych graczy. Okej, tutaj jest ciekawa sytuacja, Malphite dwójka w sklepie, no i kurczę kusi, na pewno w jakimś stopniu, ale ekonomia jest ważniejsza, także czekamy. Aczkolwiek powiem szczerze, że gdyby to był czwarty bastion, to bym się nie zastanawiał. No tutaj widzimy jakiegoś agresywnego Jace'a. Gość ewidentnie walczy o to, żeby utrzymać streaka, ma sto H P. No i zobaczmy, czy jesteśmy w stanie to porobić. Ahri się rozpędza. Oj, musi przeżyć teraz tego gonga. No i chyba mamy to. Jeszcze tylko jedna gwiazdka pójdzie. Cyk, dobra, pięknie. Pozbawiliśmy chłopka streaka. Nasz został utrzymany, także naprawdę dobra rozgryweczka. Kolejna Rell, ale akurat ta Rell tutaj niezbyt nam pasuje, gdyż mamy ją ulepszoną, na trójkę jej na pewno nie zrobimy. Natomiast mamy tego Bastiona czwartego, o którym mówiłem. Jestem skory tutaj ewentualnie sprzedać jedną Syndrę, jeśli będę zmuszony, ale jest to neutralna runda, więc prawdopodobnie runda ta nas ozłoci.
Zaraz dostaniemy jakiegoś bohatera albo złoto i ta luka się wypełni. Mamy pasek, nawet dostaliśmy Ahri i kolejny pasek, dobra, w porządku. No i teraz zgodnie z tą zasadą, o której mówiłem. Yy, mamy serię wygranych dosyć potężną, więc yy, ta ekonomia jest drugorzędna, gdyż ta seria zapewnia nam sporo pieniążków. No więc tutaj walczymy o utrzymanie. Czyli tak, popchniemy sobie poziom, ponieważ możemy dodać w miarę sensowną synergię i zrobimy sobie Warmoga z tych dwóch pasków, żeby jeszcze bardziej przesunąć tempo do przodu i utwierdzić się w tym, że zrobi nam się szóstka tutaj. Czasem Kai'Sa plus Gangplank. W ogóle Kai'Sa Reroll też jest mega dobra teraz. Będę musiał nagrać jutro. No tutaj raczej bez problemu. Ekonomii tutaj nie odbiję przy pomocy mojej ławki niestety, ale w porządku. Mamy tutaj szóstkę z przodu, czyli maksymalna seria zwycięstw. Teraz chcielibyśmy ją po prostu podtrzymywać jak najdłużej. Jest ciekawie, ale przekręcimy to. Przedmioty Pandory, to mi się podoba. I ulepszona Ahri, no to już w ogóle. To teraz jesteśmy w domu. Od razu zrobię z tego niezłomne serce, to jest bardzo dobry przedmiot. Jeszcze tutaj złapiemy tempo dzięki temu. Tak jakbyśmy po prostu dostali pełen przedmiot z augmentu. Czyli po prostu ten augment jest wykorzystany w momencie, w którym go dostaliśmy. Stoi Kobuko, widzę, że tutaj próbuje nas przytankować, ale on nie spodziewa się tego, że jesteśmy tak ulepszeni. Także wjeżdżamy tutaj w chłopeczka, kasujemy go. Nie no, bez problemu, naprawdę nasze tempo tutaj jest niesamowicie dobre. Ta ulepszona Ahri to jest w ogóle złoto, nie? Dostajemy też Zaję. Zaja oczywiście czeka na swoją kolej, to jest dodatkowa dziewczynka, czarodziejka gwiazd. Każda czarodziejka gwiazd daje nam bonusy, daje nam nowy bonus tak naprawdę i zwiększa istniejące bonusy w jakimś tam stopniu. Także co, może tutaj byśmy dążyli do tego, żeby jak najszybciej zagrać osiem czarodziejek i być może y, zrobić pryzmatyczne ulepszenie. To byłoby spoko. Także z takim tempem to się chyba nie będę chciał zatrzymywać na poziomie ósmym, tylko polecę po ten dziewiąty właśnie po to, żeby zrealizować ten plan, ten, ten plan, tak. Nie wiem, czemu się zawahałem, ale... Kolejny przeciwnik, Jace, dwójeczka, tutaj trochę tych dwójeczek jest, ale raczej nasza Ahri bez problemu posprząta, zwłaszcza że mamy też solidnego tanka, który daje trochę czasu. Aczkolwiek ten tank się już wysypał, ale może zrobił wystarczającą robotę, żebyśmy mogli teraz się zrelaksować. Chociaż Jace się przebija, ale już tutaj gongi lecą prosto w niego. No to był ciężki przeciwnik, jakby nie patrzeć. Dobra, no tutaj szukamy kolejnego przedmiotu, który tak naprawdę wzmocni to, co mamy obecnie na stole. No i wracając do tego, co mówiliśmy wcześniej, tutaj łuk jest bardzo potrzebny, gdyż skończymy Void Staffa. Void Staff jest super, to jest przede wszystkim penetracja dla nas, ale jest też bardzo mocny przedmiot, który po prostu mocno bije. Dobra, nie chcesz iść po karmę? No nie chcesz. Dziwny chłopek. No cóż, nie możemy tego łuku złapać niestety.
Natomiast tutaj znowu popchnę poziom. Dorzucę sobie Zaję na stół, żeby mieć cztery czarodziejki i w ten oto sposób sobie zagramy. Jeszcze powiem taką rzecz. Patrząc na tę kompozycję możemy sobie wyobrazić tak. Skoro docelowo gramy Ahri, Jinx oraz Poppy, to tak naprawdę zanim dotrzemy do tych jednostek możemy wykorzystać Syndrę jako Ahri, Rell jako Poppy oraz Zaję jako Jinx. Także możemy sobie tak trzymać te przedmioty, chociaż nie ukrywam, że trzymanie przedmiotów na jednostkach, które możemy potencjalnie sprzedać, jest wygodniejsze, z tego względu, że nie marnujemy owoców. Także proszę bardzo, kolejna wygrana. Także twardo tutaj trzymamy sto H P, szkoda, że tutaj się Serafina nie trafiła, ale to zawsze jest bastion, który się zmieści z radością tutaj. I mamy pasek. Ten pasek y, moglibyśmy kręcić. Czy chcemy go kręcić? No nie mamy penetracji na pewno. I nie mamy palenia, więc może palenie z tego zrobimy? Na razie owocek na Garena. Weźmiemy sobie może dusza towarzystwa. Dobra, mogłem to lepiej ustawić. Kolejna waleczka, tutaj jest ten Jace Akademia, ale raczej bez problemu sobie tutaj radzimy. Piękna sprawa. I neutralka. Tutaj możemy ulepszyć Swaina, co jeszcze bardziej utwierdza mnie w przekonaniu, że uda mi się wbić dziewiąty poziom z tego spota. Zbroja. <clears throat> To akurat będzie palenie, także bierzemy. I co? No i jakiś łuk jakby był? Jest łuk. Zdążyłem go skleić. I teraz jeszcze dopchnę ten level, żeby wystawić kobułko, a czemu nie? Cały czas chcę trzymać serię wygranych i w tym momencie nastawiam się na poziom dziewiąty, chociaż mamy tu Garena trójkę, jakąś dziką katę. Ten Garen to tu się wbija na czwórkę, bo on dostaje go cały czas, ale też raczej bez problemu tutaj wygrywamy, gdyż cały czas dorzucane jest do pieca, cały czas ta, to tempo rośnie. Może wola włóczni niech będzie. Zaczniemy sobie tutaj kleić przedmioty na Jinx, a po drugiej stronie Gangplank plus Kai'Sa. No, ale na szczęście bez żadnych problemów. Także gitarka i co? I w sumie pięknie to wygląda. cztery dwa, cały czas sto procent win rate, a my tymczasem powoli będziemy się przesuwać w stronę dziewiątego poziomu. I teraz jakby w tym stage'u nastawiamy się na to, że te H P-ki mogą spaść. Ja nie będę za wszelką cenę walczył o to, żeby one nie spadły. Po prostu wychodzę z założenia, że jestem skory zapłacić tą walutą, którą są moje punkty zdrowia, za ekonomię i za wejście w dziewiąty poziom. Bo tak naprawdę myślę, że dobrym podejściem jest uznanie punktów zdrowia jako taką walutę, którą też w tej grze trzeba czasem zapłacić. Pytanie, czy dobrze płacisz, czy nie. Natomiast Jace z tym buzdyganem to jest jedna z lepszych rzeczy, jakie można skleić. Plus jest taki, że nasze tempo jest naprawdę ogromne. O nie, nie, już się zbliża do nas. Dobra, porobi nas. No ale okej, tak jak powiedziałem, to jest waluta, którą mogę teraz płacić, nie ma problemu. Tutaj widzę Poppy oraz Neeko. Tak naprawdę głównie patrzę na postaci z tego względu, że mam Pandorkę na itemach, czyli na przedmiotach. No dobra, to teraz patrzymy na drogie postaci, czyli tutaj Varus akurat na nas czekał. Taki Varus teoretycznie mógłby się też zmieścić w tej kompozycji, gdyż jest snajperem, więc mógłby pasować do Jinx. Ale my w tej konkretnej sytuacji chcemy po prostu mieć kasę jak najszybciej, żeby wbić na dziewiąty poziom.
Jeszcze jeden miecz mógłbym zachować w sumie. Chciałbym docelowo zrobić Shojin, Infinity Edge, Korbacz już mamy. Natomiast na Ahri chciałbym zrobić brylantową rękawicę. Czasem Darius, ale poziom dwa, więc nie powinno być większego problemu jak na razie. Lecą go gasy. No i tutaj Garen dzielnie wytankował, choć powinienem już teraz rzucić tego Xin Zhao i zamienić po prostu z Garenem, żeby to Swain był naszym głównym tankiem. W ogóle zobaczmy, co się wydarzyło. Dwie Ahri oraz Neeko. Neeko wejdzie zamiast Kobuko jak na razie. Bierzemy sobie tego Swaina. Tutaj zrobimy już Infinity Edge. Wrzucimy też kolejny miecz i owocek na Swaina. Czy no odosobnienie byśmy chcieli, tylko teraz jakby nie spodziewałem się tego, więc to ustawienie jest do czapy. No ale może po prostu przetrwa swoją siłą. Taki ulepszony Swain to wcale nie jest yy, takie byle co. Tak też się stało, przetrwaliśmy, no i idziemy sobie po ten dziewiąty poziom. Także marzy nam się zrealizowanie tego celu, zrobienie pryzmatycznych czarodziejek, zobaczymy. Jeszcze nigdy tego nie zrobiłem w tym secie, także byłoby fajnie. Okej, co my tu mamy? To sprzedajemy. Jest Neeko. No i tutaj sobie złapiemy łezkę, zrobimy od razu tego Shojina. Popychamy powoli do przodu, ale dalej mam dziewięćdziesiąt jeden punktów zdrowia. To jest dalej bardzo dużo, także nie będę się z tym jeszcze spieszył. Natomiast wypadałoby zagrać odosobnienie, więc ustawimy się w ten sposób. Odosobnienie z pewnością lepiej gra się mając gargoyla na tej postaci z przodu, gdyż gargoyle daje ci odporności za każdą postać, która celuje w tego nosiciela. No ale jest jak jest. Gargoyla nie mamy, co nie zmienia faktu, że odosobnienie zawsze można zagrać. Więc co, i tych Jace'ów tutaj jest sporo widać. Tamtego jeszcze rozumiem, bo jest z buzdyganem, ale ten chłopek w ogóle zbiera Ahri, czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Dobra, tamten jest dobrze ustawiony na nas. Możemy sobie zrobić tak. Zamienimy sobie miejsca. Podobno, podobno też Protector's Vow jest bardzo dobrym przedmiotem na Poppy, ale na razie nie będziemy tego testować. I co, Leona zabiła mi Ahri? No niestety. Także nasza strata H P, punktów zdrowia jest coraz większa. Powoli będziemy szukali tej drogi, żeby tych czarodziejek wrzucić osiem. Jeszcze sobie zrobimy na razie tak. Zdejmę sobie to, przygotuję w ten sposób. Okej, tak może być. Dobra, tutaj jeszcze pewnie przegramy, ale poczekajmy chwilę. Jeszcze na tej ekonomii chwilę chcę posiedzieć, mam dużo punktów zdrowia. Brakuje mi w zasadzie tych najdroższych jednostek, czyli Jinx, Poppy oraz Serafiny. O kurde, nawet tutaj wygrałem. Nie spodziewałem się, że to się wydarzy. Także top pięć w zasadzie takim tempem wbite i powiem szczerze, że mi się to podoba. A nawet top cztery. Kurczę, bez stabilizacji to jest dobry znak. Nawet jest perspektywa na top trzy. Dobra, tutaj widzę emblemat Czarodziejek Gwiazd. Myślę, że nikogo nie będzie interesował, chyba że ktoś chce mnie zgrifować. Także ułatwi nam to całą zabawę. Emblemat ten pójdzie na Kobuko. Kobuko chce z nami zostać do końca. Jest to waga ciężka plus mentor, także Poppy się tutaj cieszy z tego powodu. Jest Poppy.
No dobra, możemy tutaj powoli szukać tych zamienników. Dobra, trzymaj Poppy takie rzeczy. No dobra, na razie czarodziejka gwiazd niech będzie. Czy jest tu gdzieś piąstka? Nie ma. Trzeba też przerzucić przedmioty z Zai. No zaraz to wszystko posprzątamy. I w ogóle ten Jace cały czas mnie tutaj zastanawia. Dobra, jest Serafina. Przedmioty na Jinx. Jeszcze troszkę podroluję do trzydziestu trzech. I mamy Ahri trójkę. Dobra, to jest spoko. Teraz tak, będę mógł coś tutaj zbudować jeszcze dodatkowo, więc zbuduję Archangela na Serafinie. I zrobimy taki myk. Na Serafinę podobno jeszcze dobrze jest zrobić Warmoga i Protector's Vow, czyli żeby zrobić takiego tanka z niej. Może coś w ten deseń nam się uda zrobić. Tam był w ogóle Kobuko, którego uniknąłem, ale dobra. Natomiast rozpoczęliśmy misję pryzmatyczną. Wydaliśmy dwa tysiące many. To wymagałoby od nas dziesięciu takich walk, czyli jest to nie, nie do zrobienia w tym momencie. Nawet jakbym to dwukrotnie skrócił, to byłoby chyba ciężko. Także chyba poza zasięgiem niestety. To nic ciekawego. Porolujemy sobie Pi dwójka i Jinx dwójka. To jeszcze ewentualnie lepszy owocek mogę na Poppy znaleźć. Natomiast w tym momencie ta kompozycja powinna lśnić. Troszkę nam tutaj się rozstąpił front i to mnie martwi, bo to Jace to już mi wjeżdża w Ahri trójkę. Ale mamy tutaj jeszcze Jinx i ta Jinx też potrafi robić rzeczy. Chociaż Jace się chyba też pogubił. Proszę bardzo. To nie jest Jace trójka. Jakby był Jace trójka, to byśmy mieli naprawdę duże kłopoty już teraz. Może warto by go było zbierać, jakby gdzieś był. Zaznaczam i roluję. Znalazłem dwie sztuki. Weźmy sobie jakiś lepszy owoc. Nie do zatrzymania. Dobra, to mi się podoba. No i ten regen. Dobra, będziemy to rolować. Że Popka teraz tankuje tego Jace'a. <clears throat> I to jest bardzo wygodne. Jace się przebił, ale daliśmy radę. Dobra, podpalenie już mamy, także no może w sumie na tego Serafinę. Niech już będzie. No ten Jace się tu próbuje włamać do nas na backline. Ciekawe to ustawienie jest. Skontrujmy je robiąc coś takiego. Czyli i tak muszą przyjść do nas. Mogłem jednego tanka tutaj zostawić. W każdym razie mamy skupiony ogień na tej warstwie tutaj, więc szybko się przez nią przebijamy i gościu jest w totalnej dupie. Chyba skontrowaliśmy właśnie to ustawienie. Dziękuję bardzo. Także bardzo przyjemna, bardzo łatwa kompozycja, bardzo łatwe L P ki. Dzięki, że jesteście, zapraszam na Cycoklidesa. Wszystkiego dobrego, pozdrówka w T F T i całuję w cyc.